Kryształowe jezioro, dbanie o czyste środowisko, Agnieszka Antosiewicz. W samym środku brzozowego boru lśniło najpiękniejsze i najczystsze jeziorko. Woda była tak przejrzysta, że można było dokładnie zobaczyć dno. Zwykle baraszkowały tam malutkie srebrne rybki, które połyskiwały wesoło w słońcu. Miejsce nazywało się Kryształowym Jeziorem. Wszystkie zwierzęta w lesie bardzo je lubiły. Nie tylko dlatego, że było źródłem czystej i chłodnej wody. Był to punkt spotkań okolicznych mieszkańców, zabaw maluchów, tutaj odbywały się koncerty i przedstawienia leśnego teatrzyku. Najchętniej przychodziły tam jelonki, zajączki i jeże. Najmniejszym jeżykiem była Tola. Nie wchodziła do wody, bo trochę się bała, ale z przyjemnością siadała na miękkim piasku i obserwowała, jak jej bracia się bawią. Wiewiórki huśtały się na gałęziach wierzby płaczącej, która rosła tuż przy brzegu i raz po raz któraś wpadała z głośnym pluskiem do wody. Śmiechu było co niemiara. Spokój mieszkańców został zburzony niespodziewanie pewnego letniego dnia. Okazało się, że nad jeziorem wprowadziła się para żabek, pan Kumek i pani Kumkowa. Zwierzęta początkowo bardzo się cieszyły, nad jeziorem powinny być przecież żaby. Ciekawe, czy będą urządzać koncerty żabiego kumkania, rozmarzyła się Tola, która kiedyś słyszała taki koncert. Bardzo jej się podobał. Zwierzęta postanowiły pójść nad jezioro i przywitać się z nowymi sąsiadami. Przy brzegu zobaczyły, że piaszczyste zejście do wody zostało ogrodzone płotem uplecionym z liści tataraku. Jezioro ogrodzone, wszyscy stali oniemiali, tylko stary żółw Julian odważył się zapukać. Halo, dzień dobry, tutaj zwierzęta z lasu, przyszliśmy się przywitać, powiedział, pukając w płot. Nie była jednak to solidna konstrukcja, bo po chwili gruchnęła. Co narobiłeś, ty stara skorupo, wrzasnęła brzuchata żaba. Po chwili przyszła pani Kumkowa przepasana czerwonym fartuszkiem. Ależ mężu, nie wolno się tak odzywać do naszych gości. Przepraszam, mąż jest przemęczony, niebawem będziemy mieli małe kijanki. Trochę się tym stresuje. Zwróciła się do Juliana. Państwa domu? Chyba zaszła jakaś pomyłka, przecież to jest nasze kryształowe jezioro, wszystkich zwierząt w naszym borze, a nie tylko państwa, oburzył się żółw. Oj, nie wiedzieliśmy, że jest wszystkich, nigdzie nie zostało napisane, zmartwiła się pani Kumkowa. Oczywiście, możecie tutaj mieszkać. Witamy, ale nie stawiajcie płotu. Z tej plaży korzystamy wszyscy, powiedział dostojny jeleń. To bardzo miłe, dziękujemy. Obiecamy nie grodzić niczego. Zapraszamy wieczorem na wielki poczęstunek. Zwierzęta były bardzo zadowolone. Może pan Kumek nie był najmilszy, ale szybko o tym zapomniały.
Wieczorem poczęstunek był bardzo przyjemny. Pani Kumkowa podała jagody, prażone szyszki, ziarenka, grzyby i kompot z malin. Pan Kumek był w lepszym humorze i opowiadał, że przybyli z sąsiedniego jeziora, gdzie nie było miejsca dla nowej rodziny żabek. Wieczór upłynął w wesołej atmosferze. Następnego dnia okazało się, że połowa dojścia do wody, w tym cała piaszczysta plaża, zostały jednak zagrodzone. Pan Kumek rzucił tylko: powinniśmy się dzielić, przecież możecie się kąpać w wodzie. Króliczki nic nie powiedziały. Za chwilę przyszły jeżyki i zabawa była na całego. Tola zauważyła, że w wodzie coś pływa. Bała się wejść, dlatego poprosiła o pomoc brata. Ten wyłowił z wody 3 kubeczki po napojach, wzruszył ramionami i wyniósł je na brzeg. Niestety takie sytuacje powtarzały się coraz częściej. Nad kryształowym jeziorem zaczęły zalegać śmieci. Kumkowie wyrzucali je za swój tatarakowy płot. W wodzie również pływały różne rzeczy, a to resztki jedzenia, a to talerzyki czy papierki. Pewnego razu zdarzyło się, że woda się pieniła. Nie zauważył tego mały wilczek Rufus i napił się jej. Bardzo zachorował na brzuszek. Trzeba było wzywać doktora sąsiedniego boru. Pobiegł tam też jeleń. Słuchajcie, powiedział do zwierząt, gdy doktor wrócił do siebie, zostawiając wilczkowi zioła na brzuch. Lekarz powiedział, że Rufus napił się brudnej wody. Powiedział, że zna też państwa Kumków. Wcale nie brakowało miejsca, tylko zwierzęta ich wygnały. Poprzednie jezioro tak zanieczyściły, że jeszcze teraz nie można z niego bezpiecznie pić. Wylewali tam wodę z prania i mycia naczyń. Zwierzęta stały jak osłupiałe, nie rozumiały, jak można tak postępować. Pola pobiegła nad kryształowe jezioro i głośno dobiła się do drzwi. Otwierajcie! Wiemy wszystko! Nie wolno wam zanieczyścić naszego jeziora! Nie wolno! Krzyczała przez łzy. Otworzyła jej pani Kumkowa. Tolciu, nie płacz, porozmawiam z mężem. Niestety ciężko go przekonać do zmian. Poprzednio też próbowałam, ale uparł się, że nie będzie sprzątał i już, powiedziała pani Kumkowa. Nagle z kuchni żabiego domku dobiegł głośny jęk. Pobiegły do środka sprawdzić, co się stało. Tam, na podłodze leżał pan Kumek i trzymał się za brzuch, był spocony i czerwony. Panie Kumku, czy pił pan wodę z jeziora? Jest zatruta. Zaraz posłano po doktora, który niechętnie, ale jednak przybył. Podał zioła i zalecił ścisłą dietę przez 2 tygodnie. Pan Kumek bardzo cierpiał. Po 2 tygodniach wszystko się zmieniło. Gdy jeżyki przyszły nad jezioro, nie było tam żadnego płotu, wszystkie śmieci zostały zebrane, plaża była zamieciona, a woda czyściutka i błyszcząca. Pan Kumek uwijał się przy budowaniu pomostu dla wszystkich maluchów. Dzieci nie mogły się kąpać w brudnej wodzie, co to, to nie. Dalej wskakujcie, wesoło powiedział do zwierzątek i z uśmiechem obserwował, jak wskakują jedno po drugim z głośnym pluskiem.